Nie jest na pewno to kryterium, że ktoś mieszka gdzieś koło jakiejś drogi wojewódzkiej, bo na pewno, na pewno te, takie podejście jest oczywiście bardzo ważne w rozumieniu tego, że chcemy, żeby się przestrzeń wokół nas zmieniała, szczególnie ta transportowa. Dzisiaj mówimy o drodze wojewódzkiej, która tak naprawdę jest drogą bardzo uczęszczaną i bardzo wyeksploatowaną, dlatego że na odcinku z Byczyny do Gorzowa Śląskiego to jest odcinek, który tak czasami dla tych naszych dużych samochodów daje taką przecinkę od jedenastki w kierunku właśnie Gorzowa Śląskiego, Praszki, Olesna, więc to powoduje, że dopóki nie będzie, nie będzie wybudowana obwodnica, pełna przebieg obwodnic jedenastki, nie będzie to S jedenaście, to wielu kierowców będzie szukało tego skrótu. Dlatego na tej drodze wojewódzkiej czterysta osiemdziesiąt siedem od Byczyny do Gorzowa Śląskiego cały czas inwestujemy, już prawie siedemnaście milionów złotych zainwestowaliśmy tam naprawdę w bardzo znaczącą poprawę jakości samej nawierzchni asfaltowej. I dzisiaj podpisujemy kolejny odcinek Uszyce-Zdziechowice na milion siedemset tysięcy złotych. To jest taki, można powiedzieć, nowy model modernizacji dróg wojewódzkich. Bardzo poważny, poważny remont nakładki łącznie z utwardzeniem poboczy. Ktoś, kto jeździ tamtą drogą, to wie, że załamujące się pobocza są bardzo niebezpieczne. One tam po prostu nie mają właściwej podbudowy. I e, będąc na otwarciu ostatniej drogi przebiegu przez e, Uszyce, to oczywiście mieszkańcy Zdziechowic pytali, kiedy będzie remont drogi przez ich miejscowość, więc chcę też powiedzieć, że w tym budżecie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, zaraz na początku roku będą przeznaczone pieniądze na dokumentację przebiegu tej drogi wojewódzkiej przez samą miejscowość Zdziechowice. To jest bardzo długi przebieg, bardzo trudny. Zawsze te przebiegi przez miejscowości wiemy, że kosztują nas dość duże pieniądze, ale no też trzeba takie inwestycje zrobić, jak teraz w Pruszkowie, czy kiedyś w Branicach, czy teraz w gminie Zawadzkie. Więc ta pula, ta pula przeznaczona na modernizację, remonty, budowy nowych dróg dwieście osiemdziesiąt milionów złotych na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, bo tak przed chwilą podsumowaliśmy sobie na zarządzie, to milion siedemset tysięcy złotych też jest właśnie na tą dzisiejszą inwestycję.
Jeśli chodzi o drogę właśnie tą, którą teraz będzie robiona, to jest bardzo ważny odcinek drogi na terenie naszej gminy. Z tego względu, że jest to droga bardzo mocno uczęszczana, między innymi z racji na młyn, który jest takim młynem już też historycznym, bo od tak naprawdę pokoleń. I no, te drogi są bardzo ważne, żeby były remonty. Stan drogi jest wiadomo kiepski, czyli każdy kilometr drogi, który jest remontowany na terenie naszej gminy, to jest wielka przyjemność dla nas i z każdego kilometra bardzo się cieszymy.
Kolejna przebudowa, kolejny remont odcinka drogi czterysta osiemdziesiąt siedem na odcinku Uszyce-Zdziechowice. Połączymy właściwie dwa odcinki. Jeden y, zrobiliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim również kilometrowy odcinek i dzisiaj podpisujemy umowę na kolejny odcinek y, prawie kilometrowej y, drogi czterysta osiemdziesiąt siedem do kompleksowej przebudowy.
Można mówić o ekspresowym tempie.
Ekspresowe tempo trwa od dwa tysiące siedemnastego roku, cały czas coś na drodze czterysta osiemdziesiąt siedem wykonujemy. W sumie to będzie już prawie osiem kilometrów tej drogi przebudowane na odcinku Gorzów Śląski-Olesno.
Droga czterysta osiemdziesiąt siedem to tak naprawdę jest kręgosłup gminy Gorzów Śląski, też bardzo ważna droga przebiegająca przez cały powiat olecki. To, co mnie cieszy, to duża aktywność w remontach na tej drodze w ostatnim czasie. Niedawno otwieraliśmy bardzo duży odcinek w Roszkowicach, teraz otwieramy, otwieraliśmy odcinek przed Uszycami, teraz idziemy dalej w kierunku Zdziechowic, a niedawno też był remontowany bardzo niebezpieczny zakręt w Boroszowie.